Jedziemy na otwarcie ścieżki rowerowej a, do Niemiec z Nowego Warpna lasem.
Tam są rowery?
No tak.
Można wsiąść na rower i pojechać.
Pan burmistrz już jest na miejscu.
I ławeczki są, patrz.
Ławeczki są nawet, zobacz jak ładnie, nie?
Mhm.
Zrobione.
Ławeczki dla tych, co
To jest to.
Co nie wyrobią.
Nowe Warpno.
albo się zmęczą.
No.
Burmistrz jest niesamowity. Zawsze coś wymyśli. Taka ładna ścieżka. Niemcy będą przyjeżdżali. Niemcy.
Nie, tu Niemcy.
Wjedzie nas pan tutaj, prawda? Autobusikiem dowozi na uroczystość, prawda? My tu główne otwarcie.
Jeszcze zre...
My będziemy, prawda? My mieszkańcy zresztą Nowego Warpna. My mieszkańcy Nowego Warpna.
Ale jaka skarpa, strach.
Ale rowery to będziemy na wiosnę.
No bo to jest dawny no, tor kolejowy.
Tor kolejowy to był.
Naprawdę?
Tak.
Był to?
A no tak, masz, no tak.
Kolej była? Nie wiedziałam.
Kolej była.
Za czasów niemieckich, no bo to kolej jeździła.
No i dobrze, to tak by, tak by tu jeździli.
Niemiecki, widzisz, wykorzystano tego.
I tu właściwie nic nie było, bo ani drogi nie było na tej,
Tor kolejowy wykorzystano.
Mhm.
Ale.
na tym torze.
A, czyli na tym miejscu, bo to taki nasyp.
Ten nasyp był zarośnięty.
No, no, super, super, pięknie.
Także po stronie niemieckiej też jest na starej torze, tylko że taka szutrowa.
Aha.
Już troszeczkę, wie, nie wiem ile lat ona już ma, tak troszeczkę no, już
Mhm, mhm.
Mhm.
tam by coś musieli zrobić.
Y
To jest daleko w Łodzi od ciebie? W domu?
nie, to jest...
Nie.
Ile to od Warpna jest na te, do, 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 do Karszna? Ile to będzie? Też
Znaczy,
Nie, to od Karszna tutaj do, do tego
z, z dwa kilometry do
no bo do
skrętu.
ścieżki.
Karszna to jest tam trzysta metrów,
Z kilometr.
Kilometr, no widzisz.
czterysta metrów.
Tak? A no widzisz, to
Do
No.
na rowerach można gonić.
Karszna. Z tego miejsca, co jechaliśmy.
To na rowerach będziemy?
No, no właśnie, o tym mówię, bo my tam mamy domek przy samym Karsznie.
No.
Na wjeździe, bo to na rowerach można sobie pojechać, nie?
O, jak ładnie.
Fajnie po lesie.
No pojedziemy sobie.
Jasne.
A do Niemiec gdzie dojedziemy tutaj, do, do kogo, do czego?
Ried.
Jakieś jest miejscowość tu?
No miejscowość Ried.
Jak?
Rit, rit.
Ried.
Ritz, ta, Ritz.
Rit.
A, Ritz. A jaka to duża wieś?
Patrz, patrz. A wsia jakaś tam.
Mała, mała.
Mała miejscowość.
Wsia, no co.
Ale zobacz, to,
Jeszcze muszą trochę posprzątać tych drzew, poobci wycinać, nie? To jeszcze trochę się muszą napracować, nie?
ale to roboty kosztowało, żeby to te, cały ten nasyp, widzisz, zrobić, zobacz.
No jasne. No.
Nie? Jadą rowerzyści.
To fa- fajnie, że tak wysoko, to no nie, woda nie podejdzie, bo tutaj są mokre tereny.
Widzisz? Jeszcze. Jeszcze jadą rowerzyści.
Nie, nie, tu wody nie podejdzie.
Nie ma wody tu?
Nie, tu nie podejdzie. No tu
Nie
Nie, po- no
na,
podejdzie, bo jest
tu nie, no ja wiem.
to po, po jednej i po drugiej stronie jest niżej.
wysoko. No.
No
Aha.
No tak.
czasami tu woda jest, ale na
Mhm.
Ładnie.
ścieżkę nie.
Już granica.
No i już jesteśmy prawie na miejscu. A to będzie na granicy to otwarcie, ta?
No to już jesteśmy tam za, za
Już jest
Już, już,
tymi
granica, ta,
aha.
autami.
jesteśmy na granicy.
Aha. Dupy jedźcie szybciej.
Widzisz? Cicho, bo się nagrywa.
Aha.
Co ty opowiadasz takie
<laughs>
No co?
rzeczy?
<laughs> Jadą.
<laughs> No. Jesteśmy już na miejscu, na granicy, otwarcie. Godzina czternasta miało być, a jest czternasta piętnaście, nie? To może już po.
No to. O, to teraz jest problem, jak samochody.
O, może już o resztę musimy dojść piechotą.
Dojdziemy.
Nie? Tak?
Tak, tak, no bo tam już nie ma co.
A gdzie pan zawinie?
Jasne.
Ja sobie tutaj zrobię.
Da se radę.
Aha, dobra.
Dziękujemy pięknie.
Dziękujemy.
Proszę bardzo.
Jesteśmy. Jesteśmy. Dzień dobry. Fotoreporterzy przyjechali. Fotoreporterzy. Chodź, skarbonciu, chodź, chodź. A mojej torby nie <laughs> zapomniałem z tego wszystkiego. Widzisz? Dobrze. Ty na rowerzystka to teraz będziesz tu jeździć.
A, i to rower trzeba przywieźć.
O.
O, tu namioty i to. To impreza.
Weź mi tu pod ten... Co tu szalik, szalik, szalik. O, tak, dobrze. O. A. Ludność się zebrała, rowerzyści są, polsko-niemiecki i piękne święto. Otwarcie ścieżki w Nowym Warpnie przez granicę do Niemiec, do miejscowości Ritz.
Nowy war.
Ritz. Ciekawe, tam jeszcze dalej jest ta ścieżka, nie?
Aha.
Już było otwarcie, czy nie? Dobry.
Dobry.
Było już?
Pitu, pitu, nie?
O, jest. Nowowarpieńscy. O. No, trochę się spóźniliśmy, ale burmistrz jest. Witamy pana burmistrza. No i są ci też najważniejsi. Ahoj wam, ahoj! Dobry, dobry. <laughs> Dobry. Ahoj, ahoj. Ahoj. Brawo, panie burmistrzu. Brawo, panie burmistrzu. Witamy i gratulujemy. Witamy i gratulujemy. Nagrywamy od razu do prasy i do telewizji jedziemy, panie burmistrzu. Także fantastyczna. O, impreza jest. To jest to.
Chodź zobaczymy na tam.
No.
Tam zobaczymy wodę.
O. Mhm. Ten się jak zwykle załapie do telewizji, cholera. <laughs> No. To my to.
Zapraszamy wszystkich chętnych po kubeczki pamiątkowe oraz długopisy. Tutaj pod namiot.
O. Co?
A czym wrócimy?
No coś nas dowiezie. <laughs> Coś nas dowiezie.
Na pieszo?
No. Albo piechotą te trzy kilometry. Tak jest. A ile rowerzystów? Co? No tam, tam, tam. Brawo. Mhm. Oho. Ale fajna impreza, nie?
No.
O. <laughs> Chodź to, chodź to, to, co są?
Torty są, zobacz. Tort.
Torty są?
No.
Będą dzielić teraz torty. O. Piękny tort. Jak zwykle.
Jaka?
Nowe Warpno, Ritz.
Edukacyjna.
Ścieżka edukacyjna.
Edukacyjna. Dzień dobry.
Brawo, brawo, brawo.
Brawo.
Jedni pili.
Zawsze piknik tutaj.
<laughs> Brawo. Teraz będzie dzielenie. Pan burmistrz dzieli.
Geblewicz masz, nie?
Co?
Geblewicz jest.
Słuchajcie, to ja...
No jest Geblewicz też.
A ja... Będziemy tak, yy, tak powiem, nie wiem co ma to...
Mhm.
Jaki to ma mieć...
Aha.
O, to żeście to ładnie. Tak sobie wymyśliliśmy, wiesz, taką ścieżkę to, taką...
Tak.
Ścieżki się połączyły, jedna i druga.
<laughs> Ścieżką.
Zrobiliśmy dlatego. A ty teraz, a ty teraz już tylko normalnie pokroj, rozdaj i, i, i masz wolne.
<laughs>
No, pacyfę zrobiłeś teraz.
O.
To tam,
Z naszej ścieżki zrobiłeś pacyfę.
Tak jest, brawo. Tak.
No pięknie.
to tam dla Niemców, to dla nas.
Słuchajcie, możemy... Nie no, słuchajcie, ja wam pokażę, jak to się robi. Patrzcie.
O Jezu.
No normalnie, patrzcie.
Powoli.
Druga ścieżka, trzecia.
Tak, tak. Ja zaraz to pokroję, pani się nie przejmuje.
Tak.
Ja mam wprawę. Wiecie, tyle pokroju. Słuchaj, ja wiecie, ja mam tyle dzieci, że, że wiecie.
I tak musi dzielić, nie było po troszku.
Ja już zapomniałem. Wiecie, jak ja bym miał tak na imprezach masowych po jednym kawałeczku,
O.
To mniej, to wystarczy.
O, marszałek wie, jak to się robi.
dalej już panie będą kroiły, ja...
<laughs>
Ja kroję sobie i zjem. To dla
Ja słuchaj.
Aha.
burmistrza.
Panie burmistrzu!
Gdzie on jest?
Panie burmistrzu.
Już uciekł.
Słuchajcie, pieniądze...
Dla burmistrza.
Pieniądze mu załatwiłem. Torta pokroiłem, a on zniknął, no.
Ja pilnuję pierwszego
O,
Co za ludzie.
Będzie wygodniej.
A to,
O!
o.
to dla marszałka.
Brawo, brawo.
Nie no, ja to słuchajcie,
No.
Nie, to dla pana burmistrza pierwszy kawałek,
ja tutaj...
Pan burmistrz.
panie Kazimierzu, przepraszam.
A gdzie jest?
Ale ja już, ale ja już proszę serdecznie, tak jest, każdy.
No. Dziewczyny dbają o burmistrza, wiedzą.
Dawajcie mi tylko tacki.
Tak jest. No.
Oszczędnie, oszczędnie.
Dawaj, dawaj.
Uciekł burmistrz, uciekł. Nie ma.
Każą w stanie państwa.
Dzień dobry, kłaniam się w ogóle.
W stanie państwa.
Tak, tak.
To pokroimy jeszcze ten gęsi.
Tak, to jedzą, piją i swawolą. Brawo, brawo.
Pawolą i pawolą tylko.
Ja sobie na przykład takiego.
To jest to. No,
O.
Może się...
O, dla mnie ten.
O, brawo, brawo.
Ja lubię koniuszka. O. Jeden już jest.
No.
O, proszę.
Masz tu i jedz, skarbunciu, jedz, jedz.
Jem.
Duże ciacho dostałaś. Duże ciacho. To jest...
Miam, miam.
Teraz będziemy ucztować, ucztować. My, rowerzyści.
Masz.
My, rowerzyści. A. My, rowerzyści, tak jest, dobra.
Nowowarpieński to trzeba spróbować.
Mm-hmm. Miam, miam, miam. Miam, miam, miam.
Słuchajcie, ja, ja się wycofywuję.
Mm-hmm. O, o, o. No, to jest to. Święto i święto, święto. Święto, święto, święto. Brawo.
Brawo.
No my, rowerzyści, popieramy Nowe Warpno. Niech żyje Nowe Warpno.